Takie, no nie wiem, czy drenaż to nazwać, takie rowy. W każdym razie tutaj są posadzone bananowce, yy, ale też papaje. No, ładnie to wszystko rośnie. Papaje chcę używać yy, do różnych rzeczy. Kwiaty papaje też odkryłem, że są bardzo ciekawe. Tam jest w ogóle nasz kurnik, w którym oczywiście są kury. Yy, no, ta deszcz zacina z drugiej strony, także akurat teraz nie pada. Tutaj jest w ogóle więcej okry. Tutaj chyba dynie panie posadziły, o właśnie te. No, a widzicie, powierzchnia, powierzchnia dachu jest tak duża, że nawet przy takim deszczu yy, to wszystko się tutaj, jak widzicie, wypełnia. Jest rzeka. Tutaj to mamy dziurę jakąś i jest yy, no taki prysznic wodospad. W każdym razie tu przejdziemy, jeszcze wam pokażę parę rzeczy. No, a jeśli chodzi o to tutaj, co skonstruowałem, to to jak widzicie, to się wypełnia. Nawet obecnie przelewa, to strasznie zarosło. Ale papaje na przykład nie lubią wody. Chociaż teraz to o, się przelewa. Ale papaje nie, gniją korzenie. Chociaż tutaj ta woda teraz w porze mokrej bardzo szybko wsiąka. Dzisiaj już wpada któryś raz z kolei, także to się wypełnia. A w porze suchej planuję tutaj no, lać wodę. Zresztą teraz też wodę, którą yy, mamy z hali, ona jest w miarę czysta, też idzie tutaj do bananowców. Jak widzicie, tutaj jest, o, a tam jest jedna z kur moich, bo może idzie pod prysznic. O, a tu są kamienie. Można sobie elegancko stopy popłukać. Także nie chciałem, żeby te ogromne ilości wody się marnowały. Jak widzicie, jest tego bardzo dużo. No i zalewa nam tutaj to poletko przy hali. Bananowce też oczywiście chcemy wykorzystać. Ta kura w ogóle godzinę temu to weszła tam z pięć metrów na drzewo do góry. No, takie kury, taki klimat. No, a tu jeszcze przejdziemy na szybko, wam pokażę. Myślę, że tych shortów to wyjdzie z trzy cztery. Ale nie chce mi się nagrywać filmów. Shorty są szybkie i przyjemne. O, tu hala. Jak widzicie, banan postawiłem, postanowiłem, postawiłem na bananowce, dlatego że może być ich bardzo dużo. Eee, szybko rosną.